Kasia Lubuska mieszkała wraz z rodzicami i czwórką rodzeństwa w zwyczajnym, starym bloku. Nie byli biedni. Bogaci zresztą też nie. Nigdy się nie kłócili. Ot, zwyczajna rodzina. Pewnego dnia tata i mama pojechali na 2 dni do Żor, bo mama musiała podpisać tam umowę o pracę. Jako że Kasia była najstarsza, to na nią spadł obowiązek opieki. Idźcie już spać. Już późno. 20:30. Kamil, Kamila. Wy już od godziny powinniście spać. Laura. Ty też już jesteś bardzo śpiąca. To po tobie widać. Agato, odejdź od komputera i leż już w łóżku. Nakazywała dziewczyna. Jej rodzeństwo miało od 5 do 7 lat, a ona sama 16, więc musieli jej słuchać. Z niechęcią zasnęli. Wtedy Kasia włączyła telewizor. Leciał horror, w którym chodziło mniej więcej o to, że niektórym wyłączał się telewizor i pokazywał jakiś napis, jakby wyryty krwią. Brzmiał on. Strzeż się, twój koniec jest bliski. Chcę krwi. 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 Lubuskich. Potem ta osoba umierała. A cała krew była z niej wyssana. To tylko zbieżność nazwisk. Pocieszała się dziewczyna i z dreszczami obejrzała film do końca. W nocy usłyszała szept. Ktoś wymawiał słowa z filmu. Szesnastolatka pomyślała, że ma urojenia. Po chwili wyjrzała przez okno. Wszystko było czarne. Nie mogła nic dostrzec. Niebo przecinały pioruny i wówczas dostrzegała zarys domów i roślin. Wtedy zadzwonił telefon. Halo? Spytała dziewczyna. Idź do pokoju Kamili. Słucham? Idź do pokoju Kamili. Dziewczyna uznała, że to jakiś psychopata. Ale on uporczywie dzwonił. Odczep się ode mnie, dobrze? Spytała przy 20 którejś rozmowie. Idź do pokoju Kamili. Może zdążysz. Sorry, ale jest burza i ja nie mam najmniejszego zamiaru ściągać piorunów. Idź do pokoju Kamili. Pioruny znikną, burza ucichnie. I na co zdążę? Uratować ją? Albo zatrzymać jej ciało. Idź do pokoju Kamili. Trzask. Coś urwało połączenie. Telefon się zepsuł. Kasia zaczęła się bać i pobiegła do pokoju i otworzyła drzwi. Burza odeszła, a telefon wydał dźwięk, który świadczył o tym, że znów działa. Kamila leżała całkiem przykryta kołdrą. Kasia zdjęła pościel i ujrzała całkiem poharatane ciało siostry. Bez niektórych jego części. Ręka była na parapecie, noga pod łóżkiem i mózg wisiał na ścianie, nad kartką z napisem: teraz kolej na ciebie. Dziewczyna nie mogła zasnąć, ani patrzeć na ciało. Zamknęła drzwi na klucz i włączyła telewizor. Po godzinie wyłączył się. Ale nagle ukazał się krwawy napis. Strzeż się, Katarzyno, twój koniec jest bliski. Chcę krwi. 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 Lubuskich.
I pod nim mniejszy, twoja krew i krew całej twojej rodziny mnie uzdrowi. Twoja siostra świetnie spełniła zadanie, ale potrzebuje więcej krwi. Ciało też się przyda. Żegnajcie, lubuscy. Kasi strasznie zachciało się spać. Położyła się i od razu zasnęła. Kiedy rodzice wrócili, dom stał pusty. Tylko w pokoju Kasi wisiały głowy ich dzieci. Całej piątki.